Widzisz, jak się kręci, polejemy wodą. Fajnie? Fajnie, nie? Pewnie, że tak. Trochę przyspieszymy. O. I kręcimy lody, zobacz, czekoladowe.
Chyba glinowe.
No to glinowe, no.
A kto by tam takie jadł?
Chcesz spróbować?
Bo to jest glina.
No. Teraz wiesz co, ja trochę wycentruję tą kulkę twoją. Puść rączki. Tak, ja tutaj ten, bo to jest trudne, wiesz.
No.
A zaraz będziesz robić.
<laughs> Farba się zrobiła.
Dobrze. Farba się zrobiła, no coś takiego.
No, trzymaj nad tym, u góry rączki trzymaj, u góry.
Patrz. I tutaj, słuchaj, koleżanko, włożysz kciuki. Wiesz, co to są kciuki?
No, to są kciuki.
No te paluszki, to w ten sposób włożysz je tutaj do tej dziurki, proszę. O, tak jest. I teraz dziurkę musisz zrobić w garnku, bo on musi być taki, wiesz, dziurkowany, nie? Tak, paluszki tam delikatnie włożyć trzeba. No, nie wiesz, jak ci idzie.
Mamo, to te kciuki.
Fajnie, nie?
No.
Tylko ciśnij tam trochę, bo ta dziurka to nam się nigdy nie zrobi.
Musisz wcisnąć.
Do zimy będziemy
Wciskaj paluszki.
Mocno.
czekać.
Ile
Na dół.
Mocno w dół.
masz siły? Ile masz siły?
Ale żeby dziury nie było na dole.
No próbuj i nie starczy.
No.
No, ale po prostu.
Oj, chyba pan ci będzie musiał troszkę pomóc.
Dobrze. To teraz słuchaj, pobawimy się w kowboja, dobra? Patrz, tak, zrób dwa pistolety tu z rąk. Paluchy. Pół, pół, strzel do mnie. Bardzo dobrze. To teraz tu. Trzymaj tak paluszki, dwa, te, jak pistolety. O, bardzo dobrze.
Mocno trzymaj razem paluszki.
Nie, nie, delikatnie, ładnie trzymaj, żeby tak tylko się smyrały, wiesz?
Razem paluszki, no.
Widzisz? Będziemy teraz ciągnąć garnek. Patrz, ja tu mam paluszka. Od dołu, tu. I pomalutku do góry, pomalutku do góry. Widzisz, a garnek nam rośnie. A nie patrz się tam, tylko tu na garnek. Widzisz, patrz, polewamy wodą. Paluszki tu bliżej, bliżej. O, tak. I do góry, do góry, rośnie, rośnie, rośnie. Jak na drożdżach, widzisz?
No, albo jak ciasto w piekarniku na proszku do pieczenia, tylko że dużo.
Jak ciasto. Mhm. A tutaj teraz łap tą rączką, tak, ładnie. I teraz zrobimy taką nóżkę tutaj garnkową, wiesz. A ciśnij tam, ciśnij do garnka, ciśnij. O, właśnie. Nóżka musi być ładnie, pięknie zrobiona. Bardzo dobrze. Widzisz, jak chcesz, to potrafisz. A teraz wyciągniemy z naszego garnka wodę, wiesz, bo tu pełno wody się ten, on się sikał chyba, wiesz. Trzeba go przewinąć. Patrz.
A ty robisz?
Wkładaj.
No, trzymaj tą gąbkę i włóż do środka.
Do środka.
Tak, teraz musi się zebrać. A trzymaj! Trzymaj, zatrzymaj tą
Trzymaj, trzymaj,
Ona nie ma się
gąbeczkę.
on się nie kręci.
kręcić.
O, widzisz? O, ci ucieka, no co za gąbka. Dobrze, teraz do góry. Jeszcze trochę.
Spróbuj, żeby się nie kręciło. No.
Nie, nie. O, widzisz, dobrze. Wyciągamy. Bardzo elegancko. Bardzo elegancko. Widzisz, jak fajnie? No to teraz jeszcze ci taki dziubek tutaj zrobimy, nie? Żeby twój garnek był dzióbkowaty. Widzisz? O.
I to będzie mój.
I teraz mieliśmy tutaj, Basiu, do wytarcia rączek.
Mhm. Taka zielona.
Jak nie, to daj tą szmatkę.
Nie, mam zielone.
A tak konkretnie to sobie umyjesz tam w warsztacie, wiesz, mamy taki zlewozmywak i tam spokojnie sobie umyjesz rączki, a zaraz będziemy ściągać, wiesz, ten twój garnek z koła garncarskiego. O, ale zanim ściągniemy, to musisz sobie wyczyścić rączki.
Tak? Ja wyczyściłam łapki.
Ja też.
Ostrożnie.
Ostrożnie na garnek, Emil.
I tutaj wrzucimy.
To jak padnie z garnek, to już nie będzie garnkiem.
Uważaj na tą sukienkę, żebyś sobie nie ubrudziła.
To jest moja.
No ja wiem, że to jest twoja.
No.
No, super.
Mama mi kupiła, albo ją gdzieś dostałam.
Tak.
Niezła artystka z ciebie jest, widzę. No, nadajesz się do garnków robienia, proszę bardzo. Z jednej i z drugiej strony.
O.
Potem będziemy czyścić dalej. Ale za to drewniane złap.
Za drewniane złap.
Nie za drucik. I naciągnij, tak napręż.
Jak siłacz, tak.
No, napręż.
Mocno, szeroko, szeroko.
O właśnie, żeby... Jeszcze!
I jeszcze.
Tak jest. I teraz ciągnij do siebie. Śmiało! No ciągnij! Jeszcze! O! Bardzo dobrze. Widzisz?
Odkraliliśmy.
Elegancko. No widzisz, super. I teraz słuchaj, taki temat jest. Tu musisz wziąć ładnie i podnieść do góry i położyć mi tutaj. Ten garnek musisz podnieść. Patrz, tu, od dołu, tak? I do góry.
Delikatnie. O, do góry.
Nie bój się. Łap! Poprawimy, nie bój się. Co?